Pierwsza ślub, a później ślub? To jak to w straży miejskiej? O, to jak się zgłosicie do komendanta pana Krzysztofa, to, to zgłoszę, że pierwsza kobieta robił ślub, a później ślub. A nie ząbki polecieli. Tak, ząbki polecieli. Tak. No i co powiem? A jak na imię ma? Dziękuję. A, pani, pani może zrobić. Trudny. No to w pracy. Zamienimy się czapkami, ja będę w pracy, a pani... Ale tylko, ale tylko zdjęcie. Tam? No? Tak. Tak. Jak? Bu? Bo nie oczy? Jak? Aha. To skąd ten Bóg? Skąd? A, Boże święty. Pani kochana.
Widzi pan, i dobrze pan się dać jedną do tego.
Ale spotkałem Boga. Spotkałem Boga. Daj pan mnie ten krawat czerwony. Bo mi się podoba. No, zdejmuj.
Idę teraz do dziewczyny.
Zdejmuj krawat. Raz.
Może to służbowy, on na występy musi mieć ten krawat następne.
Bogu. Bogu, zdejmuj.
No, no nie może, może.
Jak planetę przyleciał, to dawaj krawat.
Może nie może.
Ale, ale znowu będzie przy, przez nogę i dalej może, Rafale.
Nie no, lecę, lecę do dziewczyny. A
Nie, no jak nie może, to nie może i nie pomoże.
No. A co? Co?
Zdjęcie? <laughs>
coś chce? Co chce? Co potrzebuje?
A nic nie pytam. Przyjechałem na ruskie, słyszysz?
Ale dwadzieścia złotych na lody można dać Krzyśkowi. Krzysiek się ucieszy.
Ma pieniądze czy nie ma?
Nie ma.
W ogóle?
W ogóle.
No nie ma renty ani emerytury od dwudziestu sześciu lat, dlatego zbiera, jak zdjęcia ludzie robią, to...
A! O.
Weź, Krzysiek, będziesz miał na lody przynajmniej dzisiaj.
A co kupuje sobie?
No.
Zdrowo się odżywia?
Coca-Colę zero cukru musi, zero cukru koniecznie, bo cukrzyca.
Żeby nie zrobił, to tu.
Dużo chodzi? Stara się chodzić?
O, sporo.
To bardzo dobrze.
Próbuję.
No. A pan?
No ja cały czas jestem wszędzie.
O, to szczuplutki chłopak, to co tam, nie?
A.
Zdrowy pewnie.
Dobra.
Na rowerze jeżdżę.
No.
Na rowerze jeździ? Ma rower?
Kie, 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 mam, ale kiedyś jeździłem na rowerze.
A, nie, nie jeździ. No.
I to sporo jeździłem rowerem. Jak żyła mama, tata, brat. To u, nasuwam rowerem. Jeszcze, wie pan na jakim rowerze jeździłem? Zgadnij.
Damce?
Co?
Damce?
E, tamka to damski. Męskie.
Jedno koło większe, drugie mniejsze?
Nie.
Nie.
Obydwa różne.
Jaki to rower?
No. Jeżeli przegrasz, dwadzieścia złotych moja.
Góral?
Jak?
Góral?
Nie.
Blisko, ale blisko, ale blisko.
Nie. Nie.
Blisko. No jak?
Nie.
Przesuwka?
Jak?
Przesuwka?
Nie. Hmm? Ostatnią szansę masz. No. Śpiewaj. Od razu. No.
No mów, Krzysiek, no.
No mów. Mów, jaki rower, rowerem jeździłem.
A skąd on może wiedzieć, jakim rowerem jeździłeś?
Dobra.
No.
I tak nie zgadnie i, i tak.
Zgadłem, mogę sprawdzić w internecie zawsze.
A, to, to podpowiedź by była, to trochę, wiesz, to takie
Kwestia przypomnienia.
Nie ma tego roweru.
ściąganie.
To, to, to zagraniczny.
Zagraniczny.
Tak. I, i to nie polski.
A to jeszcze.
Ukraiński. <laughs>
No. Lepiej daj dwadzieścia złotych i bo ja muszę się spieszyć. No. Bo, bo i tak nie, nie zgadnę. I tak by nie zgadł. Nie ma jego. W internecie. Mówię ci, możesz patrzeć. Możesz patrzeć. Od razu ci mówię.
Mów. No mów, no, czekamy. Ukra?
Co to tak, tak, takich mało było?
Nie, dużo w Polsce ich było, nie?
Co?
W jakich latach jeździli?
Dużo w Polsce było takich rowerów.
Dwudziestych? Nie.
Nie, to już...
Później, później, później.
Nie, Krzysiek, Krzysiek jest sześćdziesiąty trzeci urodzony, wiesz, to...
siedemdziesiąt, zaraz ci, zaraz ci powiem. My tu w siedemdziesiątym piątym przyjechali. siedemdziesiąt cztery, siedem, od sześćdziesięciu lat. No. No. I ci powiem, że to nie polski rower. Od razu. Jeszcze, jeszcze raz. Przywieziony skądś. Jeszcze jeden mam taki sam. W domu.
No.
No. No. Nie zgadnie się tak.
Daj mi jeszcze parę szans, nie, nie jedną tylko, okej?
Okej.
Romet?
Tak?
Romet?
Romet?
Romet to nasz polski.
A, on powiedział, że zagraniczny, no tak, z
A, zagraniczny.
To nasz polski Romet.
zagranicy. No tak.
A teraz jest chiński, wiesz?
Co?
Teraz jest chiński.
Nie wiem teraz, ale rowery miałem nasze, polskie.
No. Kiedyś były polskie, to prawda. No.
To pewnie z Ameryki.
Nie.
Nie, za komuny, wiesz, to z Ameryki coś ściągnąć, to oj.
Z Niemiec?
Nie.
Też nie mogłeś.
Romet chiński teraz licencję wykupili. Podobnie jak z tą licencją, jak tam było?
No.
Naucznika te maszyny do szycia.
Tak.
Słucham?
Naucznika też Chińczycy licencję wykupili.
Ale, ale to nie podpowiadaj, bo chodzi o to, jakim rowerem jeździł Krzysiek w siedemdziesiątych latach. Zagranicznym rowerem. Jakiej marki?
A, ja myślałem, że o, o tym co teraz mówisz. Nie podpowiadam, ja nawet nie wiem co było.
No. No tempa głowa.
Nie no, po prostu on jeszcze się wtedy nie urodził, to skąd może wiedzieć?
Ale, ale od razu
W którym się
Byłem,
powiem, że
urodziłeś?
byłem wtedy, ale po prostu inna reinkarnacja.
W siedemdziesiątym, ja na przykład siedemdziesiąty szósty.
Słucham?
W siedemdziesiątym szóstym się urodziłem, nie?
w jakiej, w jakiej klasie ty się urodziłeś?
To...
dziewięćdziesiąty szósty, czternasty
Uuu!
A, no nie, to dziewięćdziesiąty szósty to nie możesz tego pamiętać.
czternasty luty, no.
Ty nie możesz pamiętać tego roweru.
Z siedemdziesiątych lat nie możesz pamiętać.
Mogę, tylko bym musiał w snach albo no po prostu wejrzeć głębiej w duszę.
No, no. No tak.
Holenderski? Nie.
Nie.
Też nie.
Od razu mówię. Ja na Rafała mogę powiedzieć. Chcesz?
No.
Na ucho. Chodź.
No.
A co, wiesz czy nie?
Ja się domyślam, jaki to rower, bo on kiedyś pytał.
A to... A to... A.
Ale nie wiem, czy ja mogę podpowiedzieć, bo on mnie laską zaraz walnie.
Nie. Podpowiedzieć nie możesz.
Nie mogę, a no to...
Nie możesz.
Nie słyszałem. Jeszcze raz.
Chodź tu.
No.
Powiedz to tutaj.
No.
Powiedz. Powiedz to. A no połóż. Tylko patrz, żeby nie...
No.
<laughs> Odchodzą na rada. Kurczę, jak... Czekaj, czekaj. Rowery.
No. Gadaj. Rafał wie.
Podpo- podpowiedź, że ze Związku Radzieckiego.
Ej!
A to ile tam jest, wiesz?
Nie można skąd podpowiadać.
Nie można żadnych podpowiedzi.
Nie ma żadnych podpowiedzi.
No to nie ma, no.
To oni takie.
<laughs>
Musi być w internecie zdjęcia na pewno.
Nie, nie ma.
Rob...
Ale jak szukać?
Ludzie robili zdjęcia na pewno.
Ale jak szukać, wiesz?
Nie ma.
No.
Nie ma. Teraz ci mówię. Bogu. Nie ma. Nie ma.
Muszą być.
Nie ma.
Już konstrukcja nawet. Czekaj, czekaj, czekaj. P R L, tak?
Pokaż. Nie. Tak, żeby widział też.
To nie takie, nie takie. Nie takie, nie takie. Wolne przykłady.
Słucham?
Wolne przykłady. Nie takie. Nie takie. Nie takie. Nie takie. Nie takie. Nie. Nie takie. To damka.
Kurczę, co to za rower? Co to mógł być za rower?
<laughs> Zadział się rodzice, da. No?
Nie mogę się.
No? I to męskie, nie damskie. Bo damka wiesz jak wygląda. Damskie, nie? Nie ma tej, tej, o, wiesz, tej opołeczki nie ma damka. Żeby tu połeczkę nie było, to by było damka. Inaczej. Zgadza się? Chodźcie tam. Na chodnik, bo będą samochody jechać wtedy.
Mhm. Mhm.
Chodźcie. Alo. Na ramię broń.
Barierkę znaczy się.
<laughs>
No.
Do pionu marsz!
Jak?
Do pionu marsz!
Nie słyszę.
Zaraz, zaraz. Rower zagraniczny. Historia. Które lata?
Tylko tam.
To sześćdziesiąte, tak?
Od, jeszcze wcześniejsze, od sześćdziesięciu.
A jeszcze wcześniejsze.
Co takiego?
Tak.
Taki rower sobie załatwiłeś?
Tak, bo mógł... No tak, bo mógł, wiesz, starszym rowerem już wyprodukowanym wcześniej mógł jeździć później, no tak.
Tak. I e, to był przywieziony statkiem.
No.
Tylko nie powiem skąd.
Z, z Sowieckiego Sojuza.
E!
No ale to i tak nie wie dalej, no.
E?
Aj, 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 aj.
Jakie jaja, jak berety, nie?
Nie.
Jak rowery.
Pani, chodź tu, panie tu. Chodź, panie tu. Nie zgadnie, wygrywam pieniążki.
Czekaj, bo na służbie pani strażniczka jest miejska.
Aha. No.
Z pięćdziesiątych lat.
sześćdziesiątych.
Z sześćdziesiątych.
sześćdziesiątych.
Z sześćdziesiątych.
Nie dziewięćdziesiątych, tylko sześćdziesiątych.
No.
sześć zero.
Mhm.
Nawet jeszcze e, nie sześćdziesiąty, tylko powiem dla ciebie e, lata, lata jeszcze wcześniejsze.
Jeszcze wcześniej?
pięćdziesiąte.
Co?
pięćdziesiąte. Jeszcze wcześniej.
Pięćdziesiąte, no.
Tak.
czterdzieste.
No bo już za dużo trochę.
Nie, nie, to już...
Już trochę za dużo.
W czasie wojny to
Ale
Pomiędzy...
wszystkie ukradli rowery i zniszczyli.
pomiędzy pięćdziesiątką a sześćdziesiątką.
E? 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 Widzisz? Mam gwizdek tobie. I to duży. Będziesz dziś całą noc myśleć, człowieku. <laughs> Powiesz, ten uczo- nie, po techniku mechanicznym tak nie gwizdek zadał, jak nie wiem. I co? Powiedz. Dawajcie. Jeden jednego odszczypniecie. Całujecie.
Krzysiek pozdrawia strażników miejskich z Białegostoku podjeżdżających.
Coś w tym stylu?
Nie.
O kurwa.
Nie. Inny kształt.
Jak ty go wytrzasnął?
Inny kształt.
Jak ty go znalazł?
Ja przy rodziców przyjechałem tam, gdzie mieszkałem. I on był tam, gdzie ja mieszkałem. I tu przyjechał. Ale już nie ma, bo tatuś pojechał na grzyby i coś.
Na grzyby i co się stało, Krzysiek?
Coś, coś gwizdnął.
Ukradli? Zginął? Ukradli. A.
Któryś z tych?
Nie.
Ja cię kręcę.
Niepodobne do tego. Ani daj jeszcze raz.
Ja cię kręcę.
Weź jeszcze raz. Czekaj. Nie ma tutaj.
Kurde, Krzysiek.
O! Zejdź, ja samochód wojskowy nakręcę.
No.
U, u, mam. Jaki fajny. Samochodzik.
Takich w wojsku nie było, jak Krzysiek był w wojsku.
Nie. A co wejdzie naokoło.
Ty, Krzysiek, jestem w szoku normalnie.
O! Jelcz!
O Jelcz, o.
Jelcz, on tu. Jelcz.
Daj te dwadzieścia złotych Krzyśkowi na lody i będzie po temacie, bo on i tak musi wygrać. Ale jest taki rower, tak, faktycznie, no.
Ale byliśmy
Grzegorz, nic nie możesz mówić, przypominam. Ja wiem, tajność. <laughs> Tajemnica wojskowa, tak? Okej.
No? Nie. Mówię, że nie ma tak tutaj. Wiesz? I dawaj czankę. Kieszeni, już. Mówię, że nie ma. A teraz chcesz wiedzieć, jaki rower?
Krzysiek, Krzysiek wygrał dwadzieścia złotych i udziela prawidłowej odpowiedzi na pytanie w konkursie. Prawidłowa odpowiedź brzmi?
A jakie rowery na Białorusi produkowali? Pytania.
Białoruskie.
Jak się nazywali?
Odpowiedz ty, bo...
Ukraina.
Na Białorusi Ukraina?
Tak.
Nie domyśliłbyś się pewnie, nie?
Rower Ukraina się...
Tak.
To pokazywałem przed chwilą.
Nie, nie pokazywałeś.
Ale nie powiedziałeś tej nazwy, to fakt. Ukraina.
Ale pokazałem.
Rower?
Tak.
Nie. Pokaż, który to. Pokaż to. Który pokazałeś Ukrainę.
O kurna, ale padać zaczyna. Krzysiek, ja uciekam do auta.
O, Ukraina.
Który?
Ukraina.
No. Takie.
Pokazywałem.
Nie, nie pokazałem, ale nie powiedziałeś.
Powiedzieć nie powiedział?
No, ale...
Także, no to sponsorujesz lody dla Krzyśka.
Remis, remis. Re, remis. A już dostał przecież ten.
Ale blisko byłeś.
Dostał dychę.
No tak, wiem, wiem.
A, a ja ci na ucho mówiłem.
Powiedziałeś Ukraina, ja wiem, ale miałem nie podpowiadać.
No.
No. Miałem nie podpowiadać także.
Widzisz?
Powiedzmy, wygrałeś.
I, i ten rower miałem.
Powiedzmy, no nie
I tym rowerem od osiemdziesiątego piątego roku jeździłem do...
No, ale ukradli. No.
Eee, kto tatuś zmarł? U mnie? W dwa tysiące czy dwa tysiące pierwszym zmarł. Bez przerwy rowerem jeździłem.
Mhm.
Póki kupiłem e, Nysę, to wtedy zaprzestałem już rowerem jeździć.
Mhm.
Jeszcze będziesz jeździł spokojnie.
Bo wtedy już...
O, wiesz, z nogami coraz gorzej u Krzyśka.
Ale co?
Trzeba coś naturalnego znaleźć.
No.
Coś
Coraz mniej chodzi jednak, mimo wszystko mniej chodzi.
Ale co?
Mówię, że mówi, że ciężko ci chodzić, Krzysiek.
Nie.
Nie?
Nie.
No a kulasa po co?
nie poddaję.
A to pamiątkowa.
Ciężej chodzić. Pamiątkowo.
To jest pamiątkowa.
Ja wiem, to do samoobrony jest.
Nie. Nie, to jest pamiątkowa. Ja jeszcze inną miałem kulasę i mam w domu.
No.
Zachowaną, wiesz po kim?
Wiem, taką elektryczną z latarką przecież masz jeszcze kulaskę.
To mnie przywieźli.
No.
A przysłali. A ja mam normalną taką, jak chodził, wiesz kto?
To, to co, z
Marszałek.
Piłsudski?
nerkami problem jest? Z czym problem
Nie, nie,
Nie.
jest?
nie. Krzysiek, no cukrzycę miał, wiesz?
Z, z organami jakimiś jest problem, czy, czy tylko cukrzyca?
Czym?
A z organami jakimiś, no tutaj,
Cukrzyca.
Nie.
z organami, wątroba, trzustka, wszystko w porządku?
Nie. Zobacz, trzymaj.
No. Krzysiek demonstruje slalom pomiędzy pachołkami.
Jest, środek.
A jest coś takiego? Nogami nie ma. To jest pamiątkowa kulasa, a mam certyfikat.
No. Mhm. Tak.
Kto był marszałkiem Polski?
Przed wojną? Józef Piłsudski, tak.
Ale czekaj.
No, to mój pradziadek.
Ma certyfikat, ale ja nie wiem, czy to nie jest żart jakiś.
Tak. Nie jest żarcie. Bo, bo, ja, bo ja sprawdzałem.
Cały czas pyta. No.
Byłem w archiwum i, i w I P N.
No. Tak. W I P N-ie byłeś.
Tak.
W I P N-ie, tak, dobra.
A I P N w Białymstoku gdzie jest?
A,
Koło ciebie.
No.
a jak z cukrzycą, ile cukru?
Wiem, niedaleko masz.
Dużo jest nadal cukru, czy...
Zero.
Nie, zero to byś umarł.
Ucie...
Każdy ma trochę cukru, nie?
Nie, pytam się, czy jeżeli
Czy normę, czy powyżej normy?
A czy w normie? W normie cukier.
cukrzyca, jeżeli cu...
W normie cukier ma, tak.
A.
Tak.
Tak, bo pielęgniarka.
Dobra, idziemy, bo
No to z czym jest problem najbardziej?
niczym teraz. A o co chodzi tobie, człowieku?
Nie, pyta przyjacielsko, ze zdrowiem, czy wszystko w porządku,
Bogu. O,
No.
zapytał.
nie, bo coś... coś...
Nie, to nie, ja tego nie dobrałem, że on w jakimś złej intencji cię zapytał, tylko z troski, czy wszystko jest w porządku.
Dobra, idziemy, bo... bo rozmawiamy.
Idziemy, bo jak mokniemy.
Na lody chodź.
Dobra, to zamknięte lody w czasie deszczu.
Chodź. Chodź, chodź, pada, ale...
Dobra, to na razie.
No jak, zatrzymaj.
Ale... A, lod, z lody zrezygnuję, wiesz?
No, to do domu trzeba jechać, żeby nie zmoknąć.
Bo
Mogą być już zamknięte po prostu, wiesz, w czasie deszczu, bo nikt nie chodzi.
zrezygnuję z lodów tego, że, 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 że zimno.
A, za zimno, no rozumiem.
Deszcz pada.
No tak.
To co? Można się przeziębić.
No, prawda. Prawda.
Można się przeziębić.
No tak.
Puk, puk.
No, zapowiadali deszcz o osiemnastej i nawet wcześniej zaczął padać.
A Pan Bóg dał wcześniej.
No.
Deszczyk.
Że przynajmniej się samochód trochę opłucze.
Co?
Samochód się trochę opłucze.
No.
Dobra, wsiadamy.